Cześć! Witam was w kolejnym odcinku. Dobra, tak jak mówiłem, postaramy się dzisiaj o dziecko. Tak. Dobra, to trzeba zadać jej to pytanie. Postaraj się o dziecko. No, zobaczymy.
Quixba Harfin.
No, chyba się ucieszyła. Będzie akcja. Najwyraźniej tak. Zobaczcie. <laughs> No, chyba będzie. <laughs> Tylko ciekawe, jak teraz jest z tymi dziećmi, bo podobno nie ma małych, nie? I basenów nie ma. No zobaczymy, co to będzie. No. I czy po jakim czasie się to dziecko rodzi, czy... No ja sam nie wiem, zobaczymy. No i zobaczymy, co to będzie, nie? Teraz z tego wyniknie. Tu możecie mieć przed chwilą dźwięk troszeczkę inny, bo przed chwilą włączyłem mikro, bo przed chwilą będzie mikro z kamerki, a teraz jest już normalne mikro z komputera. No po prostu sam Sonic, nie? Tu dziubasek. Bo był zmutowany po prostu. Sarki, sarki. No ale to ile tam mi przez minutkę był, no to tam nic się nie stało, nie? Nic się nie stało. Okej, ale co teraz? Ona jest w ciąży? Jest w ciąży? W ciąży jest? Jak to mam? Jak to, skąd ja wiem, że jest w ciąży? Kiedy będzie dziecko? Skąd mam wiedzieć, że ona jest w ciąży? Jest w ciąży, czy nie jest w ciąży? No ja nie wiem. Może to trzeba parę razy spróbować. Nie wiem, jak to zrobić. Skąd wiemy, czy ona jest w ciąży, czy nie jest w ciąży? Oto jest pytanie. Sprzątnij to. Co taki bałagan ma być. Obudzimy ją.
Więcej opcji. Nie, może trzeba parę razy to spróbować. <laughs> Bo myślę, że gdzieś powinna mi się informacja wyświetlić. Przewiniemy też teraz, szybszą akcję zrobimy. Że udało się, nie? I co?
Viguna! Goya. Arsafe.
Nie, czyli nie jest. Cały czas nie jest. Czy będziemy musieli próbować do skutku? Cały dzień ją pomęczymy. <laughs> Jaka beka. Kochanie, będziemy próbować dzisiaj calutki dzień. Od rana do nocy. A co? Aż się zestarzejemy. Więcej opcji <laughs> tematyczne. Więcej opcji. Postaraj się o dziecko. I lecimy z tematem. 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 Lecimy, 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 lecimy z tematem, lecimy z tematem. Tu, du, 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 du. I co? Udało się? No na razie jest Lipton, widzę. A coś czuję, że może się nam nie udać. Nie będzie potomka. Jak nie będzie potomka, to będzie Lipton. Ona nie żyje. Ona nie żyje. <laughs> A tutaj żyje. Ale czemu nie mogę z nią mieć dziecka? Co jest grane? Bo tu gdzieś powinno pisać. Sporo satysfakcji. Nie było Barabara, my chcemy dziecko. Oni mi tu wmawiają, że Barabara... Nie tam. Oj, żyga. O, chyba jest w ciąży. Chyba jest w ciąży, jak żyga. Chyba jest, bodajże tak mi się wydaje.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A może coś wyjdzie. No, dziecko chyba z tego wyjdzie, nie? <laughs> Chociaż mogę się mylić. Teraz jesteśmy na Zuo, jesteśmy. A tu na Kariku. Czyli sprzątnij bardziej. Mhm. Zaraz do pracy pójdziemy. No, znaczy w drugi dzień dopiero. Jeszcze trochę dni nam się do po prostu zestarzenia zostanie. No trochę odcinków jest, powiem wam, z takiego jednego życia. Chociaż już pół życia im minęło. No ale cała starość jeszcze, dopóki nie umrę, nie? No to ale myślę, jestem ciekawy naprawdę, czy uda mi się potomka jednego chociaż zrobić, żeby ten dom sobie rozbudować. Bo tak szkoda by było naprawdę. Tak trochę godzin już tu siedzę. W ogóle w następnym odcinku pokażę wam, ile godzin już gram. O tak, tak zrobimy, nie? W Simsy ogólnie. Mhm. Ona co? Czekaj, co ona jest? Okej. Mhm.
Royo Blish.
Weźmiemy jeszcze raz. Spróbujemy, nie?
Ah.
I co? O Jezus. Wstyd, wstydź się. Napraw. Chyba jest już w ciąży Bożyka. Ty. Oj, chyba jo.
Oh, wow.
Dobra, chyba jest tak. Zobaczymy, nie? Ale najwyraźniej chyba jest dobrze.
Mhm. A nam dni do zestarzenia ile zostało? 6 dni. Będziemy siwi, siwe włosy mieli. Karik, już nie będziesz takim przystojniakiem. <laughs> Zaraz do roboty idziesz. Ile ty ten kibel czyścisz? Żyło ci się zżygało, a ty go czyścisz. <laughs> Współczuję. A jak tam? Kogo na kim jestem? No, to sobie śpi. Tutaj też chcesz spać. Nie no, już będzie dziecko na pewno. Tak myślę. No raczej będzie, nie? Też napraw. Muszę wam rozwinąć te umiejętności naprawiania po prostu, żeby wiecie, to jak najlepiej wypadło, nie? Okej. Jezus, ile można kibel czyścić? Ona ma dużo energii, ty sobie pośpij. Śpij, śpij spokojnie. Nie wiem, jak jeszcze raz mi po prostu zwymiotuje sama z siebie, to znaczy, że po prostu jest w ciąży. Mhm. Super. Ile to można czyścić? Ile ci tam zostało jeszcze tego czyszczenia? Tego nie czyścisz w ogóle. Czemu go nie czyścisz? To jest kto jest ona? Do pracy. Do pracy. Do pracy. Czemu nie idzie do pracy? Ona jest w pracy. Karik do pracy. I bierzemy oczywiście pracuj ciężko. Karik, czemu nie do pracy? Czemu nie w pracy? Karik. Czemu nie idziesz do pracy? Piątek. Do pracy, podejdź tu. Do pracy, no. Ej, czemu on nie idzie do pracy? Nie rozumiem.
O, dzisiaj jest poniedziałek, okej, dobra. Nie no, spoko. To mój błąd, przepraszam. <laughs> Dobra, chcesz sobie pospać. A my ci teraz tutaj wybierzemy. No ten kibel trzeba. Sprzątnij. Sprzątnij ten kibel. I... Sprzątnij. Straszny widzę problem mają ten kibel posprzątać. Jakby to nie wiem, coś było takiego wielkiego. To on może sprzątać, sprzątać i go sprzątać. A jak tam? Wróciła z pracy? Ile jeszcze? Zaraz powinna wrócić. O 19 bodajże. No, wróciła z pracy. Okej. Mhm. No coś widzę, że nie chce się ulepszyć ten kibel. Nie, nie, nie chcesz tego zjeść. Ty chcesz to sprzątnąć. No chyba jest już w ciąży, bo widzę, że nie ma postaraj się o dziecko. Tak mi się wydaje, że chyba jest. No zobaczymy, jak to nam pójdzie. Też to sprzątnij. Dobrze. O Jezus. Jeszcze się kibel popsuł. O. I już zrobiony. Ty, jeszcze i brzusio urósł. <laughs> Będzie bobas. Patryk będzie ojcem. Znaczy Karik będzie ojcem, ja będę wychowywał. O tak.
Śpimy, śpimy. O, już myśli o rodzinie. No siku, siku. Ale chcesz u Tomka, tak? Skorzystaj. Ona sobie smacznie śpi. Okej. A u niej jak? Zabawa słabo. Oglądaj kanały kulinarne. A jak tam naprawdę już jej w brzuchu rósł? Uuu, patrzcie. To za niedługo naprawdę będzie rodzić.
Zuan.
Mhm.
Wabarani
No, rozmawiają sobie. Wszystko jest na razie bardzo dobrze. Chcesz coś zjeść? Zjedz. Starczy oglądania tej telewizji. Okej. Okej, jeszcze teraz siku. Skorzystaj. I Karik co chce? Karik jest zadowolony. Na plus. Okej. Ona się wysika i też będzie na plus. Okej. Oj, znowu zwymiotowała. Czy jesteśmy już na dobrej drodze? Tylko musimy teraz pokoik już powoli zrobić dla dziecka.
Innovate.
Mhm. A pokoik zrobimy... Przesuniemy to, tak boom. No i zrobimy pokoik, nie? Okej, no to myślę, że to na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że w następnym odcinku po prostu no, zrobimy pokoik dla dziecka. Myślę, że dziecko też się urodzi w tym odcinku. Byłoby super. Więc myślę, że to na tyle. Jeszcze raz to mówię. No ale ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć!